Witam Państwa, Teresa Żukowska. Dzisiaj przedstawię Państwu, jak narysować rękaw. Będzie to rękaw do bluzki klasycznej i na podstawie szablonów, które już opracowywałam wcześniej, szablony bluzki. Pokażę odrębnie, jak zrobić rękaw, mając szablon przodu i tyłu. Osoby, które będą już miały uszytą bluzeczkę, a tylko po-, będą potrzebować skroić rękaw, gdzie paszka już będzie podcięta i dopracowana, ja pokażę, jak zmierzyć, jakie zasady zachować, jak powinno się ten rękaw wykroić. Zapraszam, zachęcam, jak rozplanować wszystkie wymiary i jakie wymiary są potrzebne do zrobienia konstrukcji rękawa. Także zapraszam. Rysując rękaw trzeba mieć zmierzone, y, takie pomiary jak długość rękawa, u mnie siedemdziesiąt, obwód ręki górą, czyli w miejscu, gdzie na wysokości paszki, u mnie jest trzydzieści dwa i tu mam wyliczenia, y, góra rękawa, ten obwód plus luz. Luz dajemy od czterech do sześciu, można do ośmiu nawet centymetrów w zależności od tkaniny, od, y, fasonu, także no tu dajemy, ja sobie dam cztery centymetry, czyli jak miałam obwód, y, w najgrubszej części ręki na wysokości paszki, y, trzydzieści dwa plus cztery, czyli mam trzydzieści sześć centymetrów. I dół rękawa. Dół rękawa to jest, y, y, mierzymy obwód nadgarstka, u mnie wyszło szesnaście i dodajemy według uznania. I jeszcze w zależności jakie wykończenie. Y, Dzisiaj będę pokazywała rękaw, który jest prościutki, do, y, zwężający ku dołowi, więc, y, obwód mojego nadgarstka plus sześć centymetrów luzu i wychodzi mi dwadzieścia dwa centymetry. Czyli dołem będzie miał rękaw dwadzieścia dwa centymetry na gotowo. Y, na wysokości paszki w najgrubszym, y, obwodzie ręki trzydzieści sześć i długość siedemdziesiąt centymetrów. Teraz musimy to rozliczyć, bo rękaw jest przód rękawa i tył rękawa jest. Także musimy to rozliczyć, żeby później dobrze nam się rysowało konstrukcję, żebyśmy mieli już to wyliczone i tylko mogli korzystać z tej kartki. I czyli tak, przód góra rękawa to jest jedna druga obwodu minus jeden centymetr, czyli trzydzieści sześć podzielić na dwa to mamy osiemnaście minus jeden to jest siedemnaście. To będzie przód rękawa i góra.
Tył rękawa górą to będzie jedna druga obwodu, ale plus jeden centymetr. W przodzie mieliśmy minus, a w tyle będzie plus. Czyli trzydzieści sześć podzielić na dwa to będzie osiemnaście plus jeden, to mamy dziewiętnaście. Teraz będziemy wyliczać dół rękawa i przód. To jest jedna druga obwodu, to co wyliczyliśmy, dwadzieścia dwa. Dzielimy na połowę i w przodzie mamy minus jeden, czyli jedenaście minus jeden to jest dziesięć. I tył rękawa, dół, mamy jedna druga obwodu plus jeden, czyli tak samo jak i u góry mieliśmy plus jeden i u dołu również w tyle mamy plus jeden, czyli dwadzieścia dwa podzielić na dwa to jest jedenaście plus jeden, mamy dwanaście. Te cyfry muszą się pokrywać. Góra rękawa, przód i tył muszą mieć łącznie trzydzieści sześć i dół rękawa, przód i tył dziesięć i dwanaście muszą mieć dwadzieścia dwa, bo te pomiary muszy, musimy zastosować na konstrukcji. Następnie niektóre y, pomiary będą w trakcie rysowania y, wychodziły, po prostu będziemy wyliczać. W tyle rękawa dołem będzie obniżenie na łokieć, na zgięcie łokcia, czyli tam będziemy musieli dodać półtora centymetra. I wysokość główki będziemy musieli wyliczyć z formy lub z uszytej odzieży. Już jak będzie odzież szyta przód i tył, no to wtedy będziemy wyliczać z uszytej odzieży. A jeżeli mamy formy z papieru przód i tył, to będziemy wyliczać wysokość główki z, z formy przodu i tyłu. Czyli będziemy liczyć przekątna pachy przodu plus przekątna pachy tyłu. Tę sumę dzielimy na dwa. Od tej sumy wtedy, od tej liczby odejmujemy trzy centymetry. Ja to później wytłumaczę, bo y, pokażę Państwu, jak to się wylicza, jak to się robi. To będzie wysokość główki, będzie wyliczana w trakcie rysowania. Także teraz nie będziemy tego wyliczać. Teraz zaczynamy rysować konstrukcję. I tak, zaczniemy od y, linii wyjściowych. Po środku narysujemy linię pionową, gdzie będzie to y, środek rękawa i linię do tej pionowej.
Linię mamy narysowaną. Tu, gdzie się przecinają te linie, oznaczymy punkt R. Teraz zmierzymy długość rękawa. Z punktu R w dół, u mnie jest siedemdziesiąt centymetrów, więc odmierzamy długość rękawa. I zaznaczamy punkt N. Następnie musimy odmierzyć długość do paszki. I przyszedł ten moment, gdzie musimy to wyliczyć. I tak, ja mam przód i tył. I teraz, żeby wyliczyć, jaką długość y, musimy zrobić y, do paszki, czyli wysokość tej główki, musimy wyliczyć z, z podkroju pachy przodu i tyłu. I robimy to tak, jak y, mówiłam. Teraz pokażę. I tak, mierzę po przekątnej. Tu mam dodane na szwy, więc mierzę po do linii szycia. I tak, od tego momentu, gdzie jest styk linii szycia, po przekątnej do linii szycia ramienia. U mnie jest dziewiętnaście i pół, to jest przód, dziewiętnaście i pół, musimy plus tył tak samo, mam dwadzieścia dwa i pół. Te przekątne, jak zmierzyliśmy, musimy dodać teraz przód i tył, to wychodzi mi czterdzieści dwa. Teraz te czterdzieści dwa, tą sumę, co wyszła, dzielimy na dwa, to wychodzi dwadzieścia jeden. I teraz od tych dwudziestu jeden minus trzy centymetry. Dlaczego minus trzy centymetry? Ponieważ y, ta główka, ona się y, skróci w momencie, gdy nałożymy przód i tył na siebie, na to pod wpływem wypełnienia wysokość, to co mierzyliśmy, automatycznie się skróci. Dlatego te wypełnienie y, po prostu trzeba pomniejszyć. Jest przyjęte, że tak około trzech centymetrów y, raczej się spłaszczy, więc y, odejmujemy trzy centymetry. I teraz od tych dwudziestu jeden minus trzy to mam osiemnaście centymetrów. I to osiemnaście centymetrów to będzie wysokość mojej główki.
Jest to wysokość główki przy rękawie jak najbardziej do bluzki klasycznej, bo inna będzie wysokość główki, jeżeli będzie marszczenie. Ta główka będzie wszywana na gładko, więc tutaj nie ma powiększania. To są już inne rodzaje rękawów, także o tym nie będziemy dzisiaj mówić. To jest jak najbardziej klasyczny rękaw. Wszyty na gładko, kula głowy jest tylko lekko wdana. Dobrze, także już obliczyliśmy. I teraz, jeżeli osoby będą miały już zszytą bluzeczkę, także ja pokażę, ja zepnę, tak jakbym miała już szytą bluzeczkę, ramiona zepnę i zepnę boki. I tak, spięłam, tu zagnę. O tak, mamy spięte, tak jakbyśmy już yy, szyli. Także jeżeli osoby będą chciały dokroić sobie rękaw, a nie będą wiedziały, jak obliczyć, żeby tą główkę, yy, yy, wysokość główki prawidłową zrobić. I tak jak mówiłam, już mają podkrojone wszystko, paszki w bluzce są dobre, więc bierzemy i tak, w ten sposób, jak mamy już szyte, mierzymy z tego punktu, co będziemy wszywać, do tego punktu już wszytego. I tu wychodzi mi, tak jak liczyliśmy, dwadzieścia jeden centymetrów. Tak jak nam wyszło, bo tu dodaliśmy przód, dodali, dodaliśmy tył, jak mieliśmy pojedyncze formy. A tu po spięciu mamy już razem, czyli już mamy to jakby podzielone na te dwa i mamy, powinno wyjść tak jak mi wychodzi tu dwadzieścia jeden. I wtedy od tych dwudziestu jeden odejmuję trzy. Także, bo trudno, żeby teraz to yy, pruć i mierzyć każde oddzielnie, można w ten sposób. Teraz odmierzamy od punktu R w dół. To, co obliczyliśmy, osiemnaście u mnie centymetrów, to będzie wysokość tej główki. I oznaczamy punkt P. Teraz narysujemy równoległe do punktu R, z punktu P i z punktu N.
Mamy już linie narysowane i teraz najpierw się zajmiemy y, szerokością u góry rękawka i szerokością u dołu. Mamy rozpisane, napiszemy sobie, tu będzie przód, tu będzie tył, P i T. I teraz góra rękawa, szerokość obwodu to będzie siedemnaście centymetrów, a tyłu będzie dziewiętnaście. I oznaczamy punkt P jeden i punkt P dwa. Dół. Z przodu mamy dziesięć centymetrów u mnie, a tyłu mamy dwanaście. Będzie N jeden i N dwa. Przód od tyłu się różni yy, szerokością. To jest bardzo ważne, ponieważ yy, ten środek tył, przód yy, przy jakichś różnych modelowaniach, cięciach to później jest to yy, wykorzystywane, także dobrze jak, yy, no jak od razu rysujemy, gdzie jest ta linia środek. Jak również tu, gdzie mamy środek, będzie nacięcie na szycie ramienia nastawić. Także teraz łączymy punkty P jeden z N jeden, P dwa z N dwa. Teraz zajmiemy się dołem, jeszcze tyłem, dlatego że w tyle powinno być wyciągnięcie na zgięcie łokcia. Także punkt N i N dwa dzielimy na połowę. Rysujemy króciutką linię w dół, taką króciutką. I te wydłużenie na linię łokcia oznaczamy półtora centymetra. I mamy ten punkt między N, N dwa to będzie N trzy, a to wyciągnięcie tego króciutkiego będzie N cztery. I teraz możemy już narysować linię dołu. Linia dołu będzie tak, z N dwa prowadzimy łukowatą przez N cztery, następnie z N cztery do N jeden. Ja zaraz wyrysuję i pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Z punktu N jeden kawałeczek będzie linii prostej, tak około dwóch centymetrów. A następnie kierujemy się do punktu N cztery.
O tak, mamy już dół wyrysowany. Teraz zajmiemy się wyrysowaniem główki i jak mamy przód, najlepiej sobie pomóc szablonem przodu lub podkrojem paszki przodu w bluzce, bo tu musimy wyrysować tak do wysokości pięciu do sześciu centymetrów, pięciu może być, bo ten odcinek, on musi być taki sam jak podkrój pachy w przodzie. Także ja wezmę i narysuję ją. Jeżeli macie bluzeczkę poszywaną, możecie odrysować od tej bluzeczki ten podkrój. Tu tylko nie uwzględniam szwa, ponieważ tu jest na razie bez szwa. I odrysowuję to. Następnie z punktu R w lewo i w prawo stronę odmierzymy po centymetrze, ponieważ sama góra główki, ona nie jest taka spiczasta, ma kawałek prostego, więc odmierzymy po centymetrze i będzie to R jeden i z tyłu R dwa. Teraz z punktu R jeden prowadzimy prostą do tego punktu, co wykreśliliśmy tą paszkę. Ta linia to będzie pomocnicza do wyprowadzenia tu y, główki przodu. Także ja to spróbuję narysować. Państwo zobaczycie, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Tu te przejście musimy tak zrobić, żeby ono było ładne. O tak, w tym momencie na razie tak zostawię. Najwyżej później coś tam poprawię. Ale o tak. Teraz na razie już mamy tą linię przodu wyrysowaną. Teraz musimy zająć się tyłem. Punkt P, P dwa dzielimy na połowę. Oznaczamy punkt P trzy i prowadzimy prostopadłą do linii R. Oznaczymy sobie na linii R punkt R trzy Teraz ten punkt R trzy P trzy dzielimy na trzy i od góry w dół odmierzamy z punktu R trzy jedną trzecią. Wysokość paszki miałam osiemnaście, więc będzie to na trzy to sześć i oznaczę sobie punkt. To będzie punkt R cztery. Punkt R dwa łączę z punktem R cztery. Ten punkt pomoże mi wyprowadzić linię główki tyłu, górną część. Także z tego punktu ta linia jest troszkę inna niż tu przód. W przodzie ona moment i zaraz schodzi w dół ta linia, tu jest bardziej taka wyłożona. Także ja narysuję i zobaczycie Państwo, jak to mniej więcej wygląda. I teraz musimy jeszcze narysować dolną część. W przodzie mamy taki bardziej wybrany ten podkrój, ale z tyłu on musi być bardzo łagodny i także bardziej spłycony niż podkrój tu przodu. Także narysuję tak, jak to mniej więcej powinno wyglądać i będziecie mieli orientację. I w tym momencie tak wyglądałaby główka rękawa i praktycznie mamy już cały rękaw. Ja spojrzę z drugiej strony na tą główkę rękawa, czy ona faktycznie jest odpowiednia. Tak, i w tym momencie odrobinę tu poprawię przód. O, w ten sposób. Zaraz tu pościeram. O. I teraz już mi się ta linia podoba rękawa.
Tyłu i przodu. Już myślę, że będzie bardzo dobra. O tak. I teraz dodajemy już, zostało nam tylko dodanie na szwy, czyli boki dwa centymetry, dół w zależności od, od rodzaju tkaniny, ale myślę, że te trzy centymetry trzeba dodać, bo tu jest gładkie wykończenie. I centymetr dodajemy na wszycie do paszki. Ale teraz, jeszcze zanim na przykład wykroicie sobie taki rękaw, należałoby sprawdzić, czy będzie wystarczająco tego rękawa, żeby wszyć do paszki, lub czy nie będzie jego za dużo. Także proponuję zmierzyć tą linię i linię przodu, bo tu mamy nacięcie, które jest na ten, na szew ramienny. Rękawa powinno być do półtora centymetra więcej niż obwodu paszki, bo główkę rękawa trzeba wdać i tyle jest to realne, żeby wdać. Są różne tkaniny, niektóre są takie, że ciężko jest to wdać, niektóre są takie, że jeszcze tego będzie za mało. No ale w każdym bądź razie półtora centymetra musi być z przodu naddane na wdanie i półtora centymetra na tyle. Także proponuję to zmierzyć, czy pasuje nam do obwodu y, danej bluzeczki, którą y, będziecie szyć. Jeżeli nie będzie pasowało, może trzeba będzie y, lekko skrócić czy zwężyć, y, to musi być na pewno główka wdana. Jeżeli będzie dużo za dużo, może trzeba będzie mniej luzu dać i zwężyć na boku. Także wtedy trzeba jeszcze dopracować, popatrzeć. Jeżeli będzie za mało, więc trzeba będzie poszerzyć. Także no, trzeba to po prostu sprawdzić. Ja dodam teraz po centymetrze na główce, boki dwa i dół trzy centymetry. Tak, mamy zrobioną formę. Opiszemy, to będzie nitka prosta, jak również środek rękawa. I teraz trzeba napisać, jakie są wymiary, rękaw, długość. Teraz jeszcze możemy sprawdzić, czy przód i tył różni się i czy mamy ten podkrój przodu. Także możemy go złożyć w połowie. O tak.
I tu mamy ten tył jest szerszy, to co powinno być w rękawku, i ten przerzut jest też tyłu do przodu. Także te nacięcie będzie bardzo dobre. Także tak wygląda foremka i na tym to już wszystko. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.